MTV Cribs. Dzień dobry.
Będę robił jeść sobie i mojemu koledze.
A mi też zrobisz?
No, mów. <laughs> No przecież sobie mówię.
Co my tu mamy?
Sprawdźmy w lodówce, co będzie.
Tak.
Będzie sztuczka, widać to?
Tak widać.
Sztuczka! Jest światło!
Nie ma.
Taki zaczarowałem. Mati zjadł wszystkie pomidory!
Ja pierdolę.
<laughs>
<laughs> Ogórek jest.
Ale z pomidorem lepsze, no. Oro! Mati zeżarł wszystkie pomidory. Wiem. Ogółem zjadł jednego, ale...
MTV Cribs <laughs> zajechało do domu.
No z ogórem musi się stary.
Ogórek. Zielony ogórek. Tak. Gotuj z plecami Kuby.
Nie pękaj, nie pękaj tak jak one.
<laughs> Nie pęka.
Dobra, zjemy ze skórką, bo mi się nie chce obierać.
A, <laughs> fajnie.
Jaka dziwna szynka.
<laughs> Zajebał chleb.
Oddaj gnoju.
Nie mamy chleba.
Mamy, spokojnie. U mnie zawsze nie brakuje.
Nie ma kurw. Zostaw tą szynkę.
To mój dom, chuju.
Spierdalaj. Daj mi jeszcze jeden.
Masz konserwę, oro?
Pokaż mnie.
A.
Oro, masz konserwę. Co?
Boże, mama może nie.
To daj.
Ty, weź jeszcze jeden chleb. <laughs> Weź jeszcze jeden chleb.
To on włada tym nożem jak kataną, kurwa.
Nożem jak katana, masz czym jest kurwa katana.
Nie sam chuju.
Kataną.
A ja!
Jak samuraj.
Kurwa. Jak
Dobra, łysy, kurwa, zrobiłeś to jedno, teraz dawaj drugi chleb.
ten mikrofon to czołg.
Panowie. No ale daj mi na twarz trochę.
Masz trochę twarzy.
Trochę to.
Ej, czekaj.
Miej chwilę.
Puszczę ci się na ryj.
Miej chwilę sławy.
Dobra, ja już trzymam. Jo.
Cześć.
Jo, jo.
No, on musi załatwiać swoje sprawy tam, wiecie.
Tak, w końcu to producent niby. Zrobię ci to z takim ucięciem, patrz.
Taki to jest samuraj.
Hasia! Hasia!
Aha.
<laughs> To jest folia, czekaj, odbijemy to.
<laughs> Odbij to.
Nie będę się bawił jakieś. Widzieliście już moją...
A, no tak.
<laughs>
<laughs> Dobry pomysł na odwinięcie folii. Tak.
Widzieliście już moją dziewczynę? Nie? No kurwa nie, a nie no. To nie jest moja dziewczyna, nie masturbuje się ogórkiem.
To...
Widzieliście już moją dziewczynę? Nie?
Nie.
To dlatego, że jej nie ma.
A, zawsze.
Ma.
Taki suchar, że aż to.
<laughs> Ale przynajmniej go jest
Dobra, dawaj, samuraj.
Co to kurwa? Kurwa. Weź to na pół. Nie mam pomysłu.
Spierdalaj!
Zamienię.
Czekaj, teraz będzie jeszcze lepsze. Nagrywaj to tylko, patrz.
Nagrywam, nagrywam, no. <laughs> Nie nagrałem.
<laughs> O, weź te ręce. O kurwa.
Starczy.
Ej, czekaj, czekaj, bo to ja.
Dobra jest. No chodź, chodź kurwa.
Ale najlepsze jest to, że nie jesteśmy u siebie w domu.
Mhm.
Nóż ze stali szlachetny.
Mhm. Idziemy.
Zrobiłem go z przetopionych puszek. Dobra, starczy tego.